Siemaneczko moi drodzy, Dandy dziewiętnaście siedemdziesiąt osiem z tej strony. Witam was dzisiaj bardzo serdecznie na kanale w kolejnym odcinku. Będzie to odcinek prezentacji, nie prezentacji V S-ki. Taki nie do końca standardowy, bo to jest niestandardowa V S ka, niestandardowy odcinek, ale póki co nacieszmy się tymi widokami. Spójrzcie, jakie to są piękne. Przejdziemy się tutaj tak po tym murku. Spójrzcie, jakie to są piękne widoki. Kto wie, gdzie ja jestem, yy, kto się tu tylko rozejrzy i już wie, gdzie ja jestem, no to jest typowy Polandowiec, moi drodzy. Jestem między Koszalinem a Lęborkiem na takiej miejscóweczce fajnej. Jestem tutaj zestawem, który właśnie sobie teraz zobaczycie. Jestem tutaj zestawem firmy TERMEX, moi drodzy, TERMEX. Bardzo się cieszę, że w końcu mogę nagrać ten odcinek. Nie mogłem się do tego zebrać. I to będzie taki niestandardowy odcinek. Ja już chyba za bardzo w te streamy, live wpadłem, nie wiem. Nie mogę się po prostu zebrać do kupy, jak to się mówi. Dobra, wracając, moi drodzy. Firma TERMEX, transport międzynarodowy i krajowy. Jak widzicie, chłopaki jeżdżą z żywcem. Z tego, co obserwuję po ich Facebooku, to nie tylko. Zestaw, który dostałem, to jest po prostu zestaw, który mi przypomniał jedną z najfajniejszych firm, w które byłem, to był Eltrans. Tam się jeździło tylko z żywcem. Jak pamiętacie, kto nie pamięta, to na moim kanale może sobie wejść w playlistę z Eltransu. Ja tam jeździłem, nie wiem, D A F-em Euro sześć chyba? Z naczepą Pezzaioli, z podobną naczepą do tej. Ta tutaj ma troszeczkę więcej funkcji, wiadomo, jest to z modów, z tego co wiem, płatnych modów. Także moi drodzy, co, jestem śpiący, jo? No chyba cię gnie. Zaraz to wyłączymy. Już to wyłączam, bo nie będziemy, nie będziemy tutaj spać. Ja nie lubię spać w grze. To jest w ogóle, dla mnie to jest... Czekajcie, gdzie to było teraz? To jest w ogóle bez sensu. Wykroczenia, symulacja zmęczenia. Dobra, już ziomek nie jest zmęczony. Także, moi drodzy, tak jak mówiłem, TERMEX, Renault Range T, chyba czterysta sześćdziesiąt koni, yy, naczepka Pezzaioli, yy, skin robiony ogólnie przez, yy, i teraz uwaga, kto jeszcze nie wie nic o tej firmie, a zna taką firmę też z mojego kanału, ja się postaram tu w tym momencie gdzieś linki wrzucić. Robiłem prezentację firmy MYJKOWSKI Transport i Spedycja. Rafał Myjkowski, Myjkowski jest tu wiceprezesem. Prowadzi tą firmę łącznie z moim imiennikiem, czyli Danielem, tak zwanym z przezwiska czy z ksywy Osiołkiem, który pamiętam, że robił niewyobrażalne ilości kilometrów w Myjkowskim. Wiadomo, jak to, jak to czasami bywa, z tego co z Rafałem chwilę popisałem. Yy, oj. Rafał też miał, miał. No, wiadomo, praca, życie prywatne, nie miał czasu już na prowadzenie firmy.
Więc no, Myjkowski Transport Spedycja się zamknął, ale z tego co wiem, kierowców tak jakby przejął yy, Daniel Osiołek. I tam jakąś firmę prowadził. Ja nie jestem do końca, wiecie, poinformowany. Ja nie siedzę tam z chłopakami, nie mam czasu na siedzenie z nimi na Discordzie czy coś. No i w każdym razie już po tak długim czasie Rafał, to wiecie, wy z Eurotrucka wyjdziecie, Eurotruck z was nigdy, taka jest prawda. Po jakimś czasie Rafał stwierdził, że wraca, że tak można powiedzieć, do gry i wspólnie postanowili tą firmę prowadzić. Czyli teraz to jest TERMEX. Na stronę, na Facebooka Termexu zapraszam was do opisu filmu, tak samo jak na kanał Symulatory i wiele więcej, to jest kanał Rafała, na który was też zapraszam, on tam już od dawna wrzucał filmy, teraz miał długą przerwę i zaczyna wrzucać z powrotem. Także te linki są w opisie do tutaj filmu. A, a co? My lecimy, moi drodzy, krótką traskę po Polandzie, jak, jakże pięknym Polandzie. Lecimy krótką traskę do Wejherowa. Do Wejherowa nie mamy dużo kilometrów, z tego co wiem. Czekajcie, bo tutaj teraz, jak widzicie, używam trackera, czego ogólnie nie robię często. sześćdziesiąt dziewięć kilometrów, także lecimy sześćdziesiąt dziewięć kilometrów do Wejherowa. W Wejherowie sobie staniemy na tartaku i tam zakończymy nasz odcinek. Potem zobaczycie jeszcze sobie zlepek takich fajnych ujęć z innych rejonów mapy niż teraz akurat jedziemy. Z innych rejonów, z innej, z innego, jak to się mówi? Z innej trasy tej, zobaczycie, z innego kierunku, o. Także moi drodzy, tak to wygląda. Czekajcie, trochę za wysoko chyba siedzę. O, dobra, teraz będzie dobrze. Chyba za bardzo wam nie opadłem, że tak powiem. Także ci, którzy na pewno już zauważyli, ja tu są tereny w ogóle przeze mnie nieodkryte. No wiadomo, ja na nie, nie na każdym profilu wszystko odkrywam. Także słuchajcie, jestem, jestem bardzo oczywiście dźwięczny, że tak powiem, Rafałowi, że mogę się tym zestawem przejechać. Ja tą firmę wam pokazuję nie po to, żeby zachęcić was do pójścia do tej firmy, bo zdaję sobie sprawę, że, że dziewięćdziesiąt pięć procent z was, jeżeli w ogóle napisze podanie do tej firmy, to to zostanie odrzucone, bo wiadomo, tak jak firma Myjkowski Transport Spedycja, tak teraz firma TERMEX, oni mają swoje wymagania, tam trzeba spełniać określone warunki. To nie jest tak, że każdy, kto napisze, ej, ja chcę do firmy, to sobie tam do tej firmy pójdzie. O, ten skręca, mogłem jechać. A ten też skręcał. Ten też będzie skręcał? Jo. To my sobie wylat-, wylatujemy. Jeny, ja się nie mogę odnaleźć tu w tym, w tym trakirze. W tym trakirze się nie mogę odnaleźć, także głupia czapka na głowie dla tych, którzy zawsze mi marudzą. Dandy, a czemu ty nie grasz w trakirze? Dlaczego ty nie grasz w trakirze? Nigdy się do niego nie przyzwyczaiłem. Yy, Ci, którzy mi mówią, że bez niego nie mogą grać, ja ich rozumiem, ale ja bym chciał, żeby mnie ludzie zrozumieli też, że ja nie potrzebuję w nim grać po prostu. Na prywatne potrzeby czasami sobie w nim siedzę i gram, aczkolwiek bardzo rzadko. Jak widzicie, mam tylko ustawione rozglądanie się na boki, góra i dół, przekrzywianie głowy nie mam włączone nic, bo to mnie po prostu za bardzo tutaj rozjusza, że tak powiem. Także dobra, wracając do, wracając do tematu firmy. Jesteśmy, przejeżdżamy przez Lębork i wracając do tematu firmy. Słuchajcie, cieszy mnie bardzo, że taka firma wraca, że tak powiem, otwarcie na rynek, bo to takie firmy się po prostu no bardzo, bardzo ceni, naprawdę bardzo się ceni takie firmy, gdzie zestawy są dopracowane. Z tego co widziałem, no nie mogłem z Rafałem się skontaktować, z tego co widziałem, to już baza jest dopracowana, także bazę też mają, no, no konkretnie podchodzą do sprawy. Z tego co wiem, to na grupie z nimi są ludzie, którzy w tej firmie no już mnóstwo lat siedzą. Jednym z, jednym z, jedną z takich osób, z tego co tak chyba mi się wydaje jest, to jest Chuchlek, którego pozdrawiam, który też jest już realnym kierowcą. Tam już chyba większość tych kierowców, którzy kiedyś jeździli, to są teraz realni kierowcy, także ten zajop idzie, idzie za ludźmi normalnie, ludzie z gry wirtualnej przenoszą tę, tą swoją pasję do życia realnego. Niektórym to po prostu nie wychodzi i wracają do tego życia realnego, które prowadzili przedtem, powiedzmy, a niektórym właśnie to pasuje i są tymi, wir- tymi wirtualnymi, realnymi driverami. Także każdy znajdzie coś dla siebie, że tak powiem. O, coś, coś tu mi zaczyna przychodzić. Zapomniałem chyba wyłączyć spod spodu face'a. Także tak to wygląda, moi drodzy. Naprawdę zarąbiście, że mogę, że mogę nagrać, bo wiem, że no, dużo osób no, będzie chciało ten zestaw, ale nie, ale stety, niestety, no nie każdy będzie mógł sobie nim pośmigać. Także cieszy mnie to bardzo, że, mog- że mogę się trochę w nim polansować, wiecie o co chodzi. To Renault to tak średnio tam. Renault ja jeżdżę już firmowo w, w M T D, także w M T D Stencel muszę dokończyć, bo M T D to wiadomo. To jest tylko skrót. W każdym razie bardzo się cieszę, że mogę się przejechać tym zestawem. Mówię, było kilka firm, które próbowały wozić żywca. Ja wiem, że Zawadka próbował z Pezzaioli też jeździć. Natomiast no, nie ma takiej firmy, która by tylko się żywcem zajmowała. Być może dlatego, że no, no firma Eltrans, w której ja kiedyś byłem, której już dawno nie ma oczywiście, to, to była firma po prostu, to była zajawka tam.
Tam ojciec gościa, który, który miał tą firmę, po prostu jeździł na żywcach, na żywcu i on się po prostu zaraził i, i tylko żywiec, tylko żywca żeśmy wozili, tylko mieliśmy naczepy do przewożenia bydła, jak ja to mówiłem, ciągnęło ode mnie bydłem na parkingach. Natomiast to jest, to jest chyba mi się wydaje taka gałąź transportu tego wirtualnego, gdzie niewielu to robi, bo naczepy do tego się pokończyły swego czasu. Było kiedyś mnóstwo modów tej Pezzaioli, a te wszystkie mody jakoś, nie wiem, albo przestały działać, albo miały dużo crashów. No z tego co widzę, to ta naczepa, można ją kupić ogólnie ze strony. Yy, ja nie będę tu podawał linków, bo to nie, nie ja tu jestem od promowania tego. Ale można sobie kupić różne modyfikacje na różnych stronach. Zawsze się mnie pytacie, Dendia, skąd ja mam jakiś mod wziąć? Wystarczy sobie wpisać, słuchajcie, na Facebooku jakieś nazwy modów, czy jakieś strony z płatnymi modami. Naprawdę jest tego mnóstwo. Nie trzeba tego, nie trzeba tego jakoś super reklamować. Tym bardziej, że się nic z tego na przykład nie ma, nie? Także super sprawa, naprawdę super sprawa. Tak jak mówiłem, link do kanału Rafała, który już z tej firmy nagrywa odcinki, macie w opisie i link do Facebooka firmowego macie w opisie filmu. Także wbijajcie. Jeżeli nie znaliście tej firmy, a jesteście ode mnie z kanału, to możecie tam im chociaż pozdrowić. Pozdrowić od, od nie wiem, pozdro od kanału od Dendiego, czy z kanału od Dendiego, żeby wiedzieli, że wyście po prostu ode mnie przyszli. A jeżeli znacie tą firmę, no to nie muszę wam nic pokazywać tak naprawdę. Nie muszę wam, nie muszę wam udowadniać, że taka firma jest i jest fajna. Ja uważam, że ta firma to będzie kolejna firma z dużym potencjałem. Już ma duży potencjał. Czekajcie, musimy tu na ten tartak teraz wjechać, tylko czy nas... Normalnie powiem wam, jak się jeździ na krzyżaku. Muszę trochę z trakirem teraz pojeździć, bo jak się jeździ na krzyżaku, to ciężko jest, ciężko jest potem w, na trakira z powrotem usiąść. Ja naprawdę bardzo <laughs> długo go nie używałem. I trochę ciężko mi jest teraz, przyznam się, bez bicia. Także od dzisiaj Dendi jeździ firmowe trasy z trakirem. Chyba nawet będę jeździł te. Chyba nawet będę jeździł chwilowo multi z trakirem, żeby się przyzwyczaić. Także my sobie gdzieś tutaj zaraz, tam sobie staniemy przy tym wózku. Także ja sobie będę leciał, będę sobie leciał, można powiedzieć, do rodziców, słuchajcie teraz. A co? Jak jestem w Wejherowie, to sobie lecę do rodziców. My sobie tu postawimy. Jakby ktoś przyjechał, to ja po prostu zostawię im klucze, niech sobie odjadą, nie? Gasimy, gasimy nasze, naszą Renatkę, jak to się mówi. O, i teraz trochę głośno jest.
Także słuchajcie, na odcinek miniaturka musi być, czyli miniatureczkę sobie pykniemy taką. Nie no, musimy wejść do auta, bo inaczej nie da rady. Także moi drodzy, teraz zobaczycie sobie zlepek tych, yy, zlepek tych takich, wiecie, ujęć z fajnych terenów, którymi kiedyś jechałem i ten odcinek nabił bardzo dużo wyświetleń. Natomiast ja się z wami żegnam, zapraszam was do odwiedzenia, tak jak mówiłem, Facebooka firmowego i kanału Rafała, symulatory i wiele więcej, jakby ktoś po prostu chciał sobie wpisać na YouTubie. Ja się z wami tymczasem żegnam, dziękuję wam za uwagę. To był bardzo krótki odcinek, myślę, że w pół godzinki się wyrobimy, także to był taki odcinek dla was na, na niedzielę, żebyście sobie obczaili i chyba tyle w temacie. Dziękuję bardzo serdecznie, oczywiście pozdrawiam firmę TERMEX i wszystkich moich ziomali, którzy tam są, z którymi jakoś nie mam czasu ostatnio się w ogóle spiknąć. Trzymajcie się, na razie, hejka.